Obrót obiektu w rysunku możemy wykonać na dwa podstawowe sposoby. Pierwszy z nich to jest zwyczajnie obrót o jakiś konkretny kąt, który podamy na przykład z klawiatury albo zaznaczymy myszą i wtedy rzeczywiście nasz obiekt obróci się względem wyznaczonego środka obrotu o ten konkretny kąt. Natomiast jest również taki sposób, który pozwoli nam obrócić jakiś obiekt względem innego. I zrobimy to w tym wypadku, że ten bok o długości siedemdziesięciu pięciu jednostek, prawda, będzie teraz obrócony pod takim samym kątem jak ta linia czarna. I oczywiście razem z tą linią o długości siedemdziesiąt pięć cały obiekt. Zaznaczam raz, dwa i widzimy rzeczywiście, że zostało to obrócone. Jeszcze pokażę to dokładnie, przenosą, przenosząc ten nasz czerwony obiekt do tego miejsca. I widzimy, że ta czerwona linia schodzi się z tą czarną, prawda? Ta czarna nigdzie nam tutaj nie wystaje. Nie wystaje nam dlatego, że jest idealnie pod tą czerwoną. kontrol Z, żeby cofnąć. I teraz pokażę Państwu od początku, jak to jest z tym obrotem. Zrobimy najpierw ten prosty sposób. On jest dosyć łatwy, nie będziemy za długo nad nim się zastanawiać. Zaznaczamy zatem taki obiekt. Wpisujemy polecenie na obrót. Możecie Państwo wpisać to w pasku poleceń jako R O. Można również użyć ikony, ona znajduje się w panelu zmień. Tam, gdzie jest to narzędzie do przesuwania, mamy w menu rozwijalnym obrót. Więc zaznaczamy środek obrotu, tak jak nas prosi program, w pasku poleceń. Pamiętajcie Państwo, żeby zerkać do paska poleceń, bo tam zawsze są podpowiedzi od programu. Zatem ja zaznaczam środek obrotu na przykład w centrum mojego okręgu i zobaczcie Państwo, mogę obracać właśnie wokół tego centrum. No to jest dosyć prosta sprawa. Mogę również obracać wokół jakiegokolwiek innego punktu. Może teraz e, zaznaczymy wokół tego punktu i rzeczywiście dałoby się to obracać. E, I co jeszcze możemy zrobić, bo ja tu do tej pory obracałem tutaj za pomocą wskazania myszy, ale mogę równie dobrze ten obrót zrobić o jakiś konkretny kąt. Na przykład wpiszę teraz w pasku poleceń dwadzieścia, zatwierdzę to Enterem i mój cały obiekt obrócił się o dwadzieścia stopni, a nie o jakiś tam kąt zaznaczony za pomocą myszy. I możemy sobie tak obracać w jakiś dowolny sposób. Nie jest to jakoś szczególnie skomplikowane, możecie Państwo się tym pobawić. Natomiast ja chciałbym Państwu pokazać sposób nieco bardziej zaawansowany i to jest obrót w odniesieniu. Ten obrót w odniesieniu będziemy robić sobie na dwa sposoby. Ja zachęcam Państwa, żeby to robić razem ze mną. Nie musicie Państwo mieć takiego skomplikowanego obiektu jak ja. Możecie Państwo równie dobrze narysować sobie jakąś zwykłą linię, powiedzmy gdzieś taką. Dobrze byłoby mieć tę linię, tą linię w jakimś innym kolorze. Na przykład wybierzmy sobie, żeby tutaj był kolor zielony. I możecie Państwo obracać sobie jakąś dowolną linię względem jakiejś innej dowolnej linii. Czyli tu mam kolor czarny, tu zielony i możecie Państwo sobie próbować razem ze mną. Ja u siebie zaznaczę jeden bok tego mojego obiektu w kolorze niebieskim, żeby on był lepiej widoczny. I będziemy próbowali obrócić ten nasz cały obiekt w taki sposób, żeby ta linia niebieska była równoległa do tej linii czarnej. Ok?
I zrobimy to w, oczywiście w odniesieniu, tylko na takie dwa sposoby. Jeden będzie łatwiejszy, drugi będzie nieco trudniejszy, ale z, oba, z oboma sposobami na pewno sobie Państwo poradzicie. Pierwszy sposób wymaga od nas przeniesienia tego obiektu, czyli zaznaczyłem wszystkie tutaj obiekty, okręgi, łuki, linie, wymiary, zaznaczam i używam polecenia przesuń, tego, które znajdowało się w tym samym menu rozwijalnym co obracanie. Zaznaczam punkt bazowy na początku niebieskiej linii i przenoszę to w taki sposób, żeby ta linia niebieska oraz czarna miały jeden punkt wspólny. Tu używam do tego punktów charakterystycznych. Jak ktoś jeszcze nie za bardzo wie, czym są te punkty charakterystyczne, to zachęcam do zerknięcia na film dotyczący lokalizacji. No dobra, mamy zatem to przeniesione i teraz spróbujemy to obrócić. I ktoś mógłby powiedzieć, że nie trzeba tutaj wcale znać tego obrotu w odniesieniu, bo można zwyczajnie sprawdzić, jaki kąt ma ta czarna linia. Wystarczy, że ją zaznaczymy i zerkniemy do właściwości. Przypominam, kontrol jeden, żeby właściwości włączyć albo wyłączyć. I na samym końcu w tych wszystkich informacjach znajdziecie Państwo kąt. Obecnie on wynosi sto czterdzieści, a ta niebieska linia, która będzie naszym wyznacznikiem obrotu całego obiektu, ma kąt sto dwadzieścia dwa. No i teoretycznie możecie Państwo obrócić sobie ten cały obiekt, ja go zaznaczę. Możecie Państwo go obrócić o osiemnaście stopni, prawda? Wpiszę polecenie na rotate. Środek obrotu zaznaczymy na początku tej niebieskiej i czarnej linii i wpiszemy kąt obrotu osiemnaście. Zatwierdzamy Enterem. Mamy pewność, że końcówka tej niebieskiej i czarnej linii znajdują się w tym samym punkcie. Tutaj wygląda to, jakby rzeczywiście te dwie linie leżały idealnie na sobie, ale zwróćcie Państwo uwagę, że jak się nieco przybliżymy, to one jednak są odsunięte. Dlaczego tak, dlaczego tak to wygląda? Z czego to wynika? Jeżeli zaznaczycie sobie Państwo jedną z tych linii, czyli na przykład czarną, to zobaczycie Państwo, że ona ma kąt sto czterdzieści. Ta niebieska, jako że ją obróciliśmy o te kilkanaście stopni, też ma ten kąt sto czterdzieści. Dlaczego zatem one nie są do siebie równoległe? Wynika to z faktu, że we właściwościach z automatu macie Państwo wyświetlany ten kąt z dokładnością do jednego stopnia. Wpiszmy sobie polecenie jednostki. Zatwierdzam to Enterem i wyskoczy Państwu takie, takie okienko, gdzie możecie Państwo tą dokładność zmienić. Na przykład dla linii, dla długości, tam z automatu macie Państwo cztery miejsca po przecinku. Natomiast co do kąta, no to program zaokrągla nam to do jednego stopnia. Możecie Państwo sobie wybrać na przykład dwa miejsca po przecinku, kliknąć OK i zobaczcie Państwo teraz, jaki jest kąt nachylenia tych dwóch linii. Ta czarna linia okazuje się, że ma kąt sto trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dwa, a niebieska sto trzydzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt dwa, czyli rzeczywiście nie są one równoległe, stąd wynika ta nieduża różnica, kiedy się przybliżymy.
No dobra, kontrol Z, żeby to cofnąć. Wiemy już zatem, że nie możemy obracać o jakiś konkretny kąt, bo wtedy nie będzie to precyzyjne. Możemy natomiast użyć naszego obrotu w odniesieniu i to już będzie idealnie precyzyjne. Zatem zaznaczamy te nasze obiekty, które chcemy obrócić, prawda? Wpisujemy polecenie na obrót, tak jak do tej pory. Zaznaczamy środek obrotu na końcu tej czarnej linii i jednocześnie na końcu niebieskiej, tak jak do tej pory. Nic się na razie nie zmieniło. Tylko że teraz w pasku poleceń określamy kąt obrotu i żeby tego nie robić nieprecyzyjnie, to my nie możemy go wpisać, musimy wybrać O jak odniesienie. Zatwierdzam to Enterem. I teraz w pasku poleceń program zapyta nas określ kąt odniesienia. Ten kąt odniesienia możecie Państwo wpisać z klawiatury, czyli tutaj mieliśmy sto trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt dwa chyba, no nieważne, mieliśmy tam jakiś kąt konkretny we właściwościach, ale to jest kąt nieprecyzyjny, więc nie będziemy go wpisywać, tylko zaznaczymy za pomocą myszy. Ten kąt odniesienia to jest stary kąt. Stary kąt to jest ta niebieska linia. Zaznaczamy punkt początkowy i zaznaczamy punkt końcowy tej niebieskiej linii. I teraz w pasku poleceń program zapyta nas określ nowy kąt. Tutaj oczywiście nie będziemy go wpisywać z klawiatury, będziemy go zaznaczać, dociągając do jakiegoś punktu charakterystycznego znajdującego się na czarnej linii. Ja na przykład dociągnę tutaj do punktu o nazwie koniec. Klikam lewy przycisk myszy. Jak się Państwo przybliżą, to ta niebieska linia i czarna, one leżą idealnie pod jednym kątem, one są równoległe. Możemy sobie nawet teraz zaznaczyć tą niebieską linię oraz czarną i zerknąć, że ich kąt, no tutaj jest sto czterdzieści, nie mam wartości po przecinku, ale jeszcze włączę sobie te jednostki, dokładność na przykład, no nie wiem, do wielu miejsc po przecinku. Zaznaczymy czarną, zaznaczymy niebieską i zobaczcie Państwo, że kąt pokazuje ten sam. Gdyby te dwie linie miały różny kąt, to tutaj byłaby wpisana wartość różna, ale jest wpisana jakaś konkretna wartość, dlatego wiem, że te kąty nachylenia są identyczne. I to był ten prostszy sposób obracania w odniesieniu, natomiast jest jeszcze nieco trudniejszy. kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z. Chcę sobie cofnąć, o właśnie do takiego miejsca. Zobaczcie Państwo, ta czarna linia i ta niebieska linia mają różne kąty. Widzimy, że we właściwościach jest napisane różne kąty nachylenia. Więc jak możemy je teraz obrócić, żeby ten obiekt był równoległy tą niebieską linią do czarnej? Wpisujemy polecenie na obrót, czyli rotate. Określamy środek obrotu w tym samym miejscu jak do tej pory, nic się na razie nie zmienia. Wybieramy O jak odniesienie, nic się na razie nie zmienia, to samo co było poprzednio. Program pyta o kąt odniesienia, zaznaczamy stary kąt raz i dwa. I tutaj będzie nasza pierwsza zmiana, bo przedtem musieliśmy zaznaczyć ten nowy kąt, prawda? Tutaj tak informacyjnie, jak ktoś nie chce się odnosić do jakiegoś narysowanego obiektu, to mógłby sobie po prostu teraz wpisać ten kąt, na przykład sto osiemdziesiąt, wyszłoby mu coś takiego, chciałby dziewięćdziesiąt, wyszłoby coś takiego, więc możecie Państwo sobie teraz też wpisać jakiś konkretny kąt. Natomiast ja chcę się odnieść konkretnie do tej czarnej linii, no ale jak widzimy, nie mamy punktu wspólnego. To nam trochę przeszkadza. Więc teraz zerkamy w pasek poleceń i tam znajdziecie Państwo P jak punkty. Wpisujemy literę P, zatwierdzamy Enterem i program zapyta: określ pierwszy punkt. Ten pierwszy punkt zaznaczymy na początku czarnej linii i drugi punkt, o który pyta nas teraz program, na końcu czarnej linii. I zobaczcie Państwo, że obiekt już mi się obrócił. Możemy zaznaczyć niebieską czarną linię. Jak Państwo widzą, kąt jest wpisany konkretny, mają ten sam. Możemy też te obiekty przesunąć, żebyśmy sprawdzili, czy aby na pewno mają ten sam obrót. Zobaczcie Państwo, jak się przybliżymy, to czarna linia nie wychodzi spod niebieskiej, to znaczy, że leżą idealnie jedna na drugiej. I na takiej zasadzie działa obrót w odniesieniu. Jeżeli będziecie Państwo mieć z tym jakiś problem, to proszę pisać w komentarzu, ewentualnie można zgłosić się do naszej pomocy technicznej.